Hej, witamy Was w kolejnym odcinku zajęć praktyczno-technicznych.
W skrócie ZPT świąteczne.
<laughs> ZPT świąteczne. Przychodzimy dzisiaj do Was z domkiem z piernika, czyli będziemy wykonywać taki oto domek, jak jest tutaj przedstawiony na opakowaniu. Raczej no coś podobnego do tego. Daniel? <laughs>
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z dyniami widzieliście efekt.
Daniel, robiłeś kiedyś taki domek? Bo ja nigdy jeszcze nie robiłam takiego domku.
Nie. Więc przejdźmy do unboxingu.
<laughs> Unboxing, okej.
Tak.
Znaczy w ogóle widzę, że domek jest z Morrisona, ze sklepu Morrison. W jakiej cenie jest taki mniej więcej domek tutaj w Anglii?
A to różnie, od 4 do 8 funtów, 10, nawet i do 63, jak ktoś chce specjalnie wypasiony, tak żeby się zmieścił tam Jaś i Małgosia, i wiecie, i zła czarownica, i wszystko.
Aha, okej. No dobra, no to co? Otwieramy, nie?
No.
Aha, to jest ten, a fundament, piwnica, tak?
Tak, a dobra, to chyba z tej strony tak powinno być, z kółeczkiem w środku.
Czyli w zestawie znajdziecie już gotowe ścianki. Są i pewnie ściany działowe, i dach. No ciekawe, a można go jeść później?
I wykończenie. Nie, myślę, że jak my go zrobimy, to nie będzie do jedzenia.
I mamy właśnie tutaj ozdobne
Żelki. Żelki.
żelki, cukiereczki.
Moja paczka się już rozsypała, więc pozwolicie
A minuty trzeba masować. Lukier, żeby się pewnie trochę...
masować.
Żeby trochę zmiękł. Masować to nie jest masaż. To jest masaż.
O.
Masować, no.
A jak wyleci?
Dokładnie masować. Trzeba minutkę masować, słuchajcie. Oto ten lukier, puder jakiś, który będzie, to jest nasz klej ogólnie. Tym będziemy łączyć wszystkie ścianki, które właśnie mamy tutaj w zestawie. I na ten klej będziemy też przyklejać dekoracje. Więc no zobaczymy, zobaczymy. Odkręcić.
I przedziurawić. Jak myślisz, zrobisz tak jak na opakowaniu?
To znaczy?
Że będzie tak ślicznie, pięknie, artystycznie.
Wiesz, ambicje. No może uda mi się takie coś zrobić. Znaczy sama pewnie nic więcej.
Oczekiwania wręcz rzeczywistość.
Ja, kontra rzeczywistość, tak?
<laughs>
No to są oczekiwania, zobaczymy później.
To.
Ja sobie tak tutaj postawię i będę patrzeć, bo może jeszcze coś potrafię skopiować, bo sama na pewno nic lepszego nie wymyślę.
Jak to nie? Wszystko jest.
Tak, oczywiście. Co, trzeba otworzyć i chyba trzeba działać, nie?
No, to ty otwieraj, a ja będę działał.
Chyba będziesz musiał nożyczki jednak podać, bo tam trzeba, ten dzióbek trzeba odciąć tutaj w lukrze.
Widzicie? Tak przyszykowani do pracy. Dzióbki będą sobie obcinać.
Na ZPT i bez nożyczek, nie?
Tak.
Trzeba zacząć, Daniel, od rozłożenia wszystkich części na poziomo. Na stole, zobacz.
No to niech się rozkładają na poziomo. Ja na razie patrzę, czy metraż mi odpowiada.
Zobaczymy, ja jeszcze trochę to wyrobię, że tak powiem, pomasuję.
O tak. Masaż jest wskazany.
Ja widziałam parę filmików właśnie z dekoracją takich domków. Oczywiście robią to z dziećmi. My takowych nie posiadamy.
Jak to nie?
<laughs> Więc trzeba sobie radzić samemu. Nie robiło się tego z dzieciaka, bo takich rzeczy w naszych rocznikach nie było.
Mów za siebie. Ja nie miałem dostępu do ZPT.
Ja nie...
<laughs>
A na ZPT nie robiliśmy domków z piernika.
No nie. Tam my uczyliśmy się haftować, wyszywać. No, faceci to przyszywać guziki. Jedyna czynność, która mi się ze szkoły przydała.
To ja już biorę nożyczki.
Ciach.
O, jest, poszło.
O.
I teraz tak. Jest pokazane, żeby najpierw zrobić tutaj ścianki
Działowe.
działowe, czyli tutaj front i tył domu.
Pierwszy punkt.
Więc tutaj sobie już przyszykuję, to sobie trochę oddalę. Tu sobie przyszykuję. I słuchajcie, no ja już zaczynam. Daniel robi swoją metodą jak zawsze.
Lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper what you'll bring to me.
Szybka, prosta zabawa. I jeszcze został tylko dach. Przyozdabianie. No co chatę burzysz? Jeszcze nie zbudowałaś, a już burzysz. Ja ci kręcę.
Tak jak w szkole byłam noga z takich rzeczy, tak mówię, po 20 latach nic się nie zmieniło. No mój to będzie stał na słowo honoru. Musicie mi uwierzyć, że on naprawdę stoi.
Magia kina, ja bym tam w nic nie wierzył.
Powiem wam, jest okej.
Dobra ta zaprawa murarska, nie uważasz?
Palce lizać.
Daniel, mamy robić domek, dekorować go. Zjesz go później. Obiecuję, możesz go później zjeść.
Palce lizać.
Mój, twój, jaki tam sobie chcesz. Na razie dekorujemy. Opowiem wam trochę o historii piernika, bo mi piernik tylko i wyłącznie kojarzy się, no ze świętami wiadomo, ale z Toruniem.
Czemu?
I ja myślę...
Piernik toruński od razu z Torunia. Kto?
No bo no to jest stolica piernika w Polsce. Ale
A na świecie?
na świecie chyba też, nie wiem, chyba są najlepsze pierniki. Wszyscy toruńskie pierniki bardzo zachwalają. Ale piernik nie powstał w Toruniu. Do Torunia przybył między XV a XVI wiekiem. Wtedy w XVI wieku użyto pierwszy raz słowa pierny. I doczytałam się takich faktów, że piernik był już w starożytności. Egipcjanie robili właśnie miodownik. Bardzo popularny tam był. I też w jakichś zapiskach rzymskich kuchmistrzów był właśnie znany bardzo taki dość sławny piernik z pieprzem. No i... A do Torunia ponoć przybył z niemieckimi osadnikami.
Wszędzie te Niemcy.
No, takie były czasy niestety. I właśnie tak do nas tu przybył. A dlaczego w Toruniu ten piernik? To też doczytałam się, że w Toruniu była dostępna bardzo, bardzo dobra mąka wysokiej klasy, miód, ponieważ dużo było uli, było dużo pszczelarzy, miód był bardzo, bardzo dobry. No i zaczęto do piernika dodawać też przypraw korzennych, co dało właśnie ten charakterystyczny taki no, świąteczny klimat, <laughs> świąteczny posmak, to co uwielbiam.
Irokeza. W dodatku krzywego. By mógł iść do fryzjera. Chyba lepiej nam szło z dyniami, muszę powiedzieć.
Trochę słabo z kolorami, mogły być lepsze kolory moim zdaniem.
Mam na przedmieściach. Mam na przedmieściach domek. Ale nie martw się, wodę i gaz odetną mi w czas.
Rozwalił mi się. Nie chcę tego robić, to jest bez sensu.
Za mało dałaś na fundament.
Nie będę tego robić.
Dlaczego?
No to straszne. No bez ja.
Daj jeszcze trochę na fundamenty i będzie...
To jest głupie.
Wszędzie lukier jest. Rozwalił mi się.
Powinno ci być słodko.
Jeszcze nie skończyłam, a już mi się rozwalił.
No nie wszędzie.
Jak nie lubię takich prac. Nie wiem, ja dzisiaj jestem Grinchem. Świąt nie będzie. Mówię wam. Nie ma pozytywnego przesłania. A żeby twój się też rozwalił.
Fajna zabawa, mi się podoba.
Nie. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell us.
No, jakoś to poszło. Nie uważacie? Całkiem zgrabnie. Nie trząś.
No jak mam nie trząść? Jak ręce mnie bolą, ten domek nie wygląda w ogóle. Nie wiem, jak oni tego lukru to musieli mieć nie wiem ile, żeby to zrobić. Co ty robisz? Ojejku, ścianka poszła. Ty masz szopkę. Jezuska i Maryjkę tam wstaw. Jeszcze z Józefem.
Cztery kole.
Piękny. Coś czuję, że ja z tego domku już nic więcej nie wykrzesam.
O cholera, w drzwi przyjebałem.
Chociaż wiem, dlaczego nie zostałam architektem, nie?
Ładnie.
Naciapane. Przaśny jest. To, co ja lubię. Ja jestem sroka ogólnie, bardzo lubię wszystko, co jest błyszczące. Szkoda, że tu nie ma brokatu.
Polecić ci kupić?
Bo bym to wszystko jeszcze tak brokatem takim jadalnym spryskała. Albo złotem. By było na bogato by było.
Na bogato.
Konsumując i reasumując
<laughs>
nasze wywody artystyczne, może ja powiem moje takie spostrzeżenia. Na zabawę z dziećmi super. Żelki pycha. Za 4 funty. Czy to wygląda jak to?
Ocencie sami.
W ogóle tak nie wygląda.
No, za chwilę się tyle razy go będziesz podnosić i opuszczać, że się rozwali.
Nie, nie ma opcji. Fajne doświadczenie, jednakże nie powielę go na pewno. <laughs> No i nie nadaje się takich rzeczy, no. No nie nadaje się takich rzeczy.
No co, wieża Eiffla teraz.
Nie wiesz co, tam klocki Lego czy jakieś to mogę takie coś składać, co jest logiczne. To jest bardziej...
Domek jest bardzo logiczny.
Nie, to nie jest logiczne. Nie, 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 nie.
Cztery ściany, dwa dachy.
Tu trzeba jeszcze, to bardziej wyobraźni takiej artystycznej, ja takowej nie posiadam. Więc to jak malowanie obrazów. Niby każdy może, ale nie każdy powinien. Na przykład ja nie powinnam, ale lubię. Ale ten, no nie, no mi się zdaje, że okej, jest taki mój. Ocencie sami, czy to jest ładne, czy nie jest ładne, czy byście to zjedli, czy nie. Ja muszę go jeszcze podnieść, najwyżej się rozwali. O, już mi tu odpada coś.
Jest okienko, jest światełka, są dwa okienka, wszędzie są okienka ogólnie. Mi się zdaje, że Jaś i Małgosia by tam weszli, tak, weszliby tam.
Się skusili.
Bo tam na pewno jest ciuciu.
U mnie to tak to wygląda.
Która ci jest ściana rozjeżdża, kolego. Mi się nic nie rozjeżdża, mi jest wszystko okej, mówię.
Ściana jak ściana, zobaczcie jak okno, jak Ghostbusters.
Córka murarza tynkarza to do czegoś się zobowiązuje. Konstrukcja jest nienaganna.
No. I tak oto w ten zabawny sposób kończymy.
Przed sekundą mój domek się rozwalił.
U mnie to jest kwestia tylko czasu, bo już widzicie. Tu się zapada, tu się rozpada. Co zrobiliśmy źle, co zrobiliśmy nie tak? Nie wiemy, nie jesteśmy cukiernikami. Zabawa była przednia przynajmniej przy burzeniu. Czy poczułaś klimat świąt przez to?
Nie.
Dobrze się bawiłaś?
Nie.
Ale teraz...
Nie będę tego komentować. Zobaczcie, no, zrobiłam tylko zdjęcia na Instagrama, relacje dodałam. Zobaczcie, co się stało.
Dobre to chociaż?
Dobra. Słodkie. No ja tego więcej robić nie będę. Takie podsumowanie. Może mało świąteczny klimat się z tego zrobił, ale mnie to męczyło, jak ja to robiłam i dwa razy mi się rozwalił.
Jak najbardziej fajna zabawa. Dla mnie. Za chwilę będzie konsumpcja. I sprawdzę, czy gra była warta świeczki. No, zabawa za 4 funty tak naprawdę. To nie majątek.
Za mało lukru. Następnym razem proszę do opakowania dawać dwa takie same. Daniel, mam dotknąć twój tak jak swój dotknęłam, to też się zaraz rozleci. No oho, oho, oho. O, ściana już się ruszyła. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzymy Wam wesołych świąt Bożego Narodzenia, spełnienia wszystkich marzeń i aby następny, a to jeszcze się jeszcze pojawimy do Sylwestra.
Myślę, że tak. Życzę wszystkiego dobrego z okazji świąt, dużo szczęścia, pomyślności i zdrowia w wydawaniu tych pieniędzy, które wygracie w przyszłym roku.
Uuu, czyli ja.
No, tak, na bogato.
Też sobie. Tobie, Daniel, też życzę, abyś wygrał.
Ale najpierw sobie.
Nie, sobie i tobie życzę i wszystkim, żeby sobie wygrali w końcu jakąś fajną kwotę i żeby mogli spełniać swoje marzenia.
No.
Ale ogólnie nawet bez pieniędzy spełniajcie swoje marzenia. My tak chcemy robić.
Właśnie, robić.
Spełniłam marzenie, nigdy tego nie robiłam, zrobiłam, nie podoba mi się. Więcej tego robić nie będę.
No.
Więc tak tym <laughs> przemiłym akcentem, bardzo pozytywnym i przemiłym akcentem żegnamy się z wami i do zobaczenia już wkrótce.
Pozytywnym akcentem.
Dobra, buziaki, do zobaczyska.
Łatwo przyszło, łatwo poszło. Ale co, piernik chyba niezły.
Kawki chcesz?
Do pierniczka czemu by nie.
No właśnie, to myślałam, że można zamoczyć.
Zamoczyć w kawce. Będzie pod boku.
Nellie wants a storybook, one she hasn't read. Now I.